10-minutowy trening nóg.
Okay, my lovely ladies and gentlemen, time to tighten up the legs and get rid of those saddlebags.
Dobra, drogie panie i panowie. Czas napiąć nogi i pozbyć się tych worków.
Here we go.
To zaczynamy.
We're going to press it up and down. Nice and comfortable, back straight, tummy's in.
Będziemy siadać i wstawać. Usiądźcie wygodnie, plecy proste, brzuch wciągnięty.
And here we go.
To ruszamy.
And up and down, up and down.
Góra, dół. Góra, dół.
Make sure you put those hips forward.
Wypchnij biodra. Pchnijcie.
Oh, thrust it.
Właśnie tak.
I like that.
Podoba mi się to.
<laughs> Ah, oh. Lightly touch the seat.
Lekko dotykajcie siedzenia.
Oh, the sun came out.
Słońce jeszcze bardziej nam pomaga w wypalaniu.
Yay, even more of a burn. Yeah. <laughs> Halfway there, 30 seconds left.
Już połowa, 30 sekund.
Oh. Next, we're going to be lifting the right leg up.
Potem będziemy podnosić prawą nogę.
That feels good.
Ale przyjemnie.
We've only just begun.
A to dopiero początek.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Right leg up, up and down, up and down.
Prawa noga w górę, w dół.
Wow. Feel that.
Wciągajcie brzuchy.
Keep your stomach tight.
Oddychajcie.
Ooh, yeah. Breathe. Because that wouldn't be good if you didn't breathe.
Nie byłoby dobrze, gdybyście nie oddychali.
We're nearly there.
Już prawie koniec.
I hope we are.
Mam nadzieję.
<laughs> Halfway there.
Już połowa.
Come on, you can do it.
Dalej, dacie radę.
Hey, some heavy breathing behind me.
Ktoś tam za mną nieźle sapie.
<laughs> Pull it up.
Podciągnijcie.
Yeah, just get angry. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, other side.
Poczujcie tę złość.
Keep it going.
Druga strona. Widzicie?
Yeah.
Łatwiej, jak robimy to razem.
See, it's easier when you do it all together. Yeah! <laughs> It's really not. <laughs> Oh, that body feels nice and warm now.
Moje ciało jest teraz fajnie rozgrzane.
Remember to suck it in.
Wciągajcie brzuch.
<laughs> Halfway. Come on, we're loving it.
Uwielbiamy to.
Now we're going to kick it out with the right leg in a second.
Za chwilę będziemy robić wykopy prawą nogą.
Ha. Hoo.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
We'll keep it going. We're going to kick it.
Będziemy teraz robić wykopy.
Huh.
I wykop.
Kick. Huh. Kick.
Wykop.
Huh. Kick. You can get angry with this one and get through it.
Poczujcie tę złość.
Oh! Keep your tummy in.
Brzuch wciągnięty.
We're nearly halfway through this 10 minutes, you know.
Jesteśmy w połowie tych 10 minut.
I lied.
Skłamałam.
<laughs> Nearly!
Już prawie.
Get that bend.
Zegnijcie.
Bend! Halfway.
Już połowa.
Oh, yeah.
No właśnie.
Ha. Ha. Yeah, tell me about it.
Dacie radę.
You can do it! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Keep it going, other side.
Druga strona.
Ha. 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 Come on, you love it.
Dalej.
I like the burn.
Uwielbiacie to. Uwielbiam ten wysiłek.
No more jibble jobble legs.
Nigdy więcej sflaczałych nóg.
Think about that.
Myślcie o bikini.
Bikini.
O wakacjach.
Holiday. Yes! Oh, oh.
Dalej.
Keep it going. Hoo. Ha. Halfway there.
Już połowa.
Less than 30 seconds left.
Mniej niż 30 sekund.
Keep it going.
Dalej.
Yeah. Oh, yeah. Keep it going. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Keep it down. We're going to do legs, heels up and down for 1 minute, and then you can have a little bit of a break.
Trochę niżej na nogach, pięty w górę i w dół przez minutę, a potem mała przerwa.
Keep it going.
Dalej.
Keep this nice and tight.
Wciągajcie brzuch.
Shoulders down.
Ramiona opuszczone.
Oh, wow.
A niech to.
What the?
Kto to wymyślił?
<laughs> Who thought of this?
Ale działa, naprawdę.
But it works. Honest. Halfway, how about that?
Połowa. Co wy na to?
Oh, feel that.
Czujecie to?
You see that? Do you see that?
Widzicie to?
Ah!
Ha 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 ha! Oops. <laughs> Oh, and suntan as well.
I do tego ta opalenizna.
10, 9, 8, 7, 6, 4, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, yeah, shake that out.
Strzepnijcie nogi.
We've got a few more to go yet.
Mamy jeszcze parę serii.
Drink some water.
Napijcie się wody.
<sighs> Talk about sweaty Betty.
Wyglądam jak zmokła kura.
You ready?
Gotowi? To zaczynamy.
Yeah! Here we go. And 1.
I raz, i dwa. W górę.
And 2. Bring it up. Huh. There ain't no double on me after this exercise.
Nie będę miała potem żadnych zwisających worków.
<laughs> Feels good.
Ale przyjemnie.
Oh, tighten that butt as you come up. Oh, tighten it.
Zaciskajcie pośladki w górze. Zaciskaj.
Huh. Halfway there.
Już połowa.
Whew. I'm loving it, loving it, loving it.
Uwielbiam to. Uwielbiam.
Come on, you lot.
Dalej.
Yeah. <sighs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Only 3 more exercises left. Let's keep it going.
Jeszcze tylko 3 ćwiczenia.
I'm going to pulse this one out for a solid minute.
Dalej. Będziemy się odbijać przez całą minutę.
Nice separation.
Szeroki rozkrok, ciało napięte i odbijamy się.
Body nice and tight, and pulse it. Get that bum.
Zróbmy sobie pośladki.
Ooh, yeah. Wow, that even hurts this bum.
Bolą mnie pośladki.
La, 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 la. La, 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 la. Oh, and my calf as well, halfway.
I moja łydka też, już połowa.
<sighs> You nearly done it.
Prawie koniec.
Very proud of you.
Jestem z was dumna.
<sighs> Oh, feels good.
Ale przyjemnie.
<sighs> Nice burn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Niezły wysiłek.
Other side, no resting.
Druga strona bez przerwy.
Pound it out. And one.
I odbijamy.
Ah, tighten all this up here.
Napnijcie tę część.
Keep your shoulders nice and relaxed.
Ramiona rozluźnione.
Bounce it out.
I odbijamy się.
And bounce, and bounce, and bounce.
Only one more exercise left. We've done 10 minutes.
Jeszcze tylko jedno ćwiczenie.
How about that?
Zrobiliśmy już 10 minut. Co wy na to?
Ah, gonna feel good after this.
Będziemy się czuć świetnie po tym.
Nice warm bath.
Fajna, ciepła kąpiel.
Massage maybe.
Może przyjemny masaż.
Halfway there.
Już połowa.
I'm bouncy.
Jestem sprężysta.
Ah, yeah. Ah. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Last exercise.
Ostatnie ćwiczenie.
You get to sit down, back up nice and straight.
Siadamy z powrotem, plecy proste i robimy w przód, zegnij.
And you just go in, out, and in, out, and in. Here we go, and out, and in.
Napnijcie nogi.
Tense those legs. Yeah, tense them. Suck it in.
Wciągaj brzuch, wciągaj,
Suck it in. Ah, feels good to sit.
ale wygodnie.
And out, and in, and out.
W przód, zegnij.
God, sweaty Betty.
Zmokła kura.
Back up nice and straight.
Plecy proste.
The tension should all be in here.
Całe napięcie powinno być tutaj.
Wow. Halfway there, less than 30 seconds left.
Już połowa, mniej niż 30 sekund.
Oh. Yeah, <laughs> nearly at the end.
Prawie koniec.
<laughs> Oh, oh. <laughs> Oh. Tense it and tense.
Napnij.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Good job.
Dobra robota.
Woo!
Wersja polska na zlecenie grupy onet.pl Synthesis Media. Tekst Aleksandra Halkiewicz. Czytała Agnieszka Grankowska.